Dzień dobry. Zaciekawił mnie filtr do wody Maxfor z oferty Aquaphoru. Podobno pasuje do dzbanków filtrujących Brita. No i rzeczywiście sprawdziłem, pasuje. Jest B P A free, no a koszt jest dużo, dużo niższy. No ale ciekawe jak te amerykańskie cudo, bo firma jest amerykańska, produkuje swoje filtry Maxfor w Estonii. No więc nalejemy zimnej wody. Zobaczymy, jaki będzie czas filtrowania. Zdjęcia przyspieszone czterokrotnie. Minuta prawie za nami. Wody ubywa powolutku. Leci. Czas leci. Druga minuta się zbliża. Zobaczymy, ile w sumie będzie. No całkiem, całkiem. Oczywiście filtr pasuje do dzbanka Brita. Kosztuje no bardzo mało, bo trzy filtry kosztują trzydzieści złotych, gdzie to jest połowa ceny, a co najważniejsze, to one są na dwieście litrów filtrowania, a Brity, te ich Max, Maxtry są na sto. W każdym razie Aquaphor też pisze, że można spokojnie dwa miesiące trzymać, czyli trzy trzydzieści, to jeśli dobrze pamiętam, to jest tyle samo co czas filtrowania przez te sześć otworków. Tyle samo filtruje co normalnie Brita, a dużo, dużo taniej. No naprawdę jest fajne.